Potrzebuję tylko trochę miłości, mamusiu, no powiedz, dlaczego mnie nie kochasz? Nigdy mnie nie kochałaś, nie doceniałaś mnie. Czy ja się prosiłam, by istnieć? Nie. Czy kiedykolwiek chciałam żyć? Nie, przenigdy. Kocham tylko ciebie, muzyko music.
Ona marzyła pracy w muzyce, próbowała z całych sił. I marzeniem była praca w muzyce, czy uwierzysz mi? Jej marzeniem była praca w muzyce, czy uwierzysz mi? Ona pokochała mnie szczerą miłością. Pisała wiele piosenek, ona była gotowa, by poświęcić wszystko dla mnie, gdy ją dotknęłam, tuliła mnie mocno skrzydłami i powiedziała: jesteś moja.
Ty nie wiedziałaś, że cię kocham, moja dziewczyna, jesteś gorącą księżniczką, należysz do mnie, pokażę ci, do czego służą. Moje skrzydła, tylko podejdź o wiele bliżej, moje serce wybrało ciebie, kocham cię ponad wszystko i nie chcę już nic więcej. Nazywaj mnie, nazywaj mnie twój music heart. Kocham tylko ciebie, kocham tylko ciebie, moja muzyka music. Możesz mnie pocałować, możesz mnie dotykać, jednak zachowaj umiar, bo tego nie lubię. Lepiej zostawmy to w tajemnicy, jesteśmy całością, jednością, jesteśmy całością, jednością. Ty i ma, i ty i ja mamy jedno wspólne muzyczne serce. Music heart, music heart, music heart, music heart. Przestań mnie poniżać, błagam, już mi wystarczy bólu i cierpienia po krzywdach. Muzyko music, nigdy nie odchodź. Nie zostawiaj mnie samotną.
Ona miała złamane serce na milion małych kawałków, ona była tylko małym aniołkiem, która ma zaledwie dwadzieścia dwa lata. Stałam, zostałam jej dziewczyną przy okazji, stałam się jej mamą. Ona potrzebowała matczynej miłości, ale po dwa ludzie nie chciały jej dać, więc dałam jej ja. Płonęłam ogień przy niej, ona była taka dobra i niewinna. Zbliżając się do niej coraz bliżej, postanowiłam ją ogrzać. W jej oczach widziałam, że uznała mnie za muzykę music, za złą grzesznicę, jednak jest moja i tak.
Ty nie wiedziałaś, że cię kocham, moja dziewczyna, jesteś gorącą księżniczką. Należysz do mnie, pokażę ci, do czego służą moje skrzydła, tylko podejdź o wiele bliżej. Moje serce wybrało ciebie, kocham cię ponad wszystko i nie chcę już nic więcej. Nazywaj mnie, nazywaj mnie twój music heart, Kocham tylko ciebie, kocham tylko ciebie, moja muzyka music. Możesz mnie pocałować, możesz mnie dotykać, jednak zachowaj umiar, bo tego nie lubię. Lepiej zostawmy to w tajemnicy. Jesteśmy całością, jednością, jesteśmy całością, jednością. Ty i ja mamy jedno wspólne muzyczne serce. Music heart, music heart, music heart, music heart. Nazywaj mnie, nazywaj mnie twój music heart. Kocham tylko ciebie, kocham tylko ciebie, moja muzyka music. Możesz mnie pocałować, możesz mnie dotykać, jednak zachowaj umiar, bo tego nie lubię. Lepiej zostawmy to w tajemnicy. Jesteśmy całością, jednością, jesteśmy całością, jednością. Ty i ja mamy jedno wspólne muzyczne serce. Nazywaj mnie, nazywaj mnie twój music heart. Kocham tylko ciebie, kocham tylko ciebie, moja muzyka music. Możesz mnie pocałować, możesz mnie dotykać, jednak zachowaj umiar, bo tego nie lubię. Lepiej zostawmy to w tajemnicy. Jesteśmy całością, jednością, jesteśmy całością, jednością. Ty i ja mamy jedno wspólne muzyczne serce. Music heart, music heart, music heart, music heart. Nazywaj mnie, nazywaj mnie twój music heart. Kocham tylko ciebie, kocham tylko ciebie. Moja muzyka music. Możesz mnie pocałować, możesz mnie dotykać, jednak zachowaj, zachowaj umiar, bo tego nie lubię. Więc zostawmy to w tajemnicy. Jesteśmy całością, jednością, jesteśmy całością, jednością. Ty i ja mamy jedno wspólne muzyczne serce. Music heart.